Siema wszystkim, mówi tu Alex i Wojtex. Wojtek, przywitaj się.
Siema.
No, yy, będziemy grać teraz w Minecrafta, pokażemy wam wszystko co, podstawy configu, będziemy budować różne budowle i tak dalej.
Siema.
Więc dobra, zaczynamy. Yy, pierw robimy crafting table, więc rozwalamy drzewo.
Potrzebujemy do tego drzewa.
No właśnie, potrzebuję do tego drzewa. Tylko coś się nie chce zepsuć.
Coś się zlagowało. Olek, jak żeś ty wstawił ten serwer?
No dobra. Dobra, normalnie. <laughs> Chodź tutaj na te duże drzewo, może będzie normalnie.
Problemy techniczne <laughs> naprawdę.
No. <laughs>
Sorry.
Chodź ze mną tu. Oczywiście adminów nie mamy.
Jesteś... Znaczy mamy, ale nie będziemy ich wcale używać.
O, tutaj działa już.
Ja mam tu items. Nie będę go dotykał nawet.
No Wojtek. No właśnie, weź naciśnij najlepiej o i tyle. Żeby się wyłączył.
Już włączyłem.
Spoko.
O kury, będzie, będzie akurat piór na strzały.
I jedzenie. Dobra, więc...
Właśnie, bo teraz w tych nowszych wersjach od razu z nich wypada żarcie, więc...
No.
Okej, mam dwa pióra i jednego kurczaka. O kurde, tutaj jest więcej. Czekaj, ja idę po miecza drewnianego sobie zrobić. Weź, zrób trochę... Czekaj, idziemy, ja też idę trochę połupać.
Dobra, spoko.
I wybieraj do końca drzewa. Bo potem zostają takie, to głupio wygląda.
No. Dobra, to zaraz pokażę wam podstawy konfiga, tylko trzeba, drzewa trzeba narąbać.
Ogólnie rzecz biorąc, będzie to odcinek taki średnio ciekawy, bo ogólnie będzie tutaj głównie o craftingu, jak robić różne rzeczy i
Pierwszą jaskinię, pierwszy dom.
tak, pierwszy dom.
Więc dobra, widzicie, mamy tutaj drewno. Na, y, żeby włączyć ten menu, naciskamy E. Y, jak już nacisnęliśmy E, y, bierzemy łot, dajemy tu w crafting. Bierzemy, zamieniamy to na y, deski, a z deski ustawiamy tutaj cztery deski tak o i powstaje nam cra crafting table. Crafting table y, ustawiamy tak, prawym przyciskiem myszy, naciskamy na niego i robimy patyki. Z patyków y, i desek robimy kilof drewniany y, i siekierę, y, siekierę i co tam jeszcze robimy? Uff.
Do motykę.
No i motyka, ale motyka nam nie będzie potrzebna, bo możemy teraz, no, te, bo możemy jeszcze zrobić y, właśnie miecz.
Na razie.
Więc dobra, ja biorę obydwa craftingi, Wojtek, y, i teraz y, idziemy szukać dobrego miejsca.
Wiesz, ja biegnę do ciebie.
Na chatę.
Jak widzicie, lagów na tym serwerze nie ma. Ja też mam w miarę komputer.
Może pozbieramy jeszcze trochę drzewa, bo ja mam tylko
Ja mam duże drzewna.
troszeczkę.
Dobra, cho-, chodź ze mną, Wojtex.
Już, już, już. Tylko skończę te drzewko. Bo potrzebuję trochę drewna, jakbyśmy robili w przyszłości coś. Tak. Jak robimy taką na górze, czy i, czy w tej w ziemi, w dół?
W ziemi.
Gdzie jesteś, bo tak cię nie za bardzo widzę.
Tu. W-, za tobą. Szybko. Dawaj, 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 dawaj. No.
Super, już mam jeden level.
Patrz się za sobą, no. Szybko, bo już noc się robi, a ja potwor-, potworki są włączone, bo ja z włączonymi nie gram.
Gdzie? A gdzie jesteś, bo cię nie widzę. Ja siedzę na samej górze tej tutaj, na drzewie. Jakoś cię nie widzę.
To czekaj chwilę. O Boże, bo to...
O, jajko. Nawet dwa.
Ja! Fajnie. Dobra. Y, już idę po ciebie, Wojtek. Y, o, widzę, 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 widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Jestem tutaj w tym...
Jestem koło ciebie.
To ja się nie ruszam. O, widzę cię. Dobra. Jestem, ja mam miecz, więc spoko. Może się damy radę do chwili obronić. Zlagowało mnie. Masz łopatę? Bo ja mam kilof. To będziemy kopać rękami.
Ja mam wszystko, czekaj chwilę, czekaj, no nie, z-, nie psuj tego. Nie wiem, jak teraz zamierzasz, ale wyjdź stamtąd, bo ja teraz coś robię, czekaj, jak to było? A.
Właśnie. Szybko, bo nie mamy czasu.
Mamy czas, mamy. Dobra, tutaj robimy...
Ja sobie za ten czas zrobię łopatę, bo mi się w sumie przyda. Jedną. Mi się przydał mi też miecz już normalny.
Ja mam miecz.
E, ja też mam miecz, ale ja potrzebuję, idę sobie wykopać jeszcze jednego cobblestone'a
Dobra, ja już mam, ja już robię drabinki.
na potrzeby to rób. Ja, w tej, ja idę nazbierać trochę cobblestone'a na, na odpowiednie uzbrojenie, może tak.
Narzędzia.
W miarę fajną jamkę wykopałem. Jakby się kiedyś dom przydał, to można wykorzystać. Idę sobie zrobić poważny, normalny miecz już. A tymczasem zapoluję na kuraczki.
Dobra, ale nie, pamiętaj, nie zgub się.
Dobra, jestem tutaj blisko na górce.
Dobra, jak widzicie, ja już zrobiłem dom.
Olek, co myślisz, żeby na przyszłość wgrać tutaj Mo Creatures? Czy jak to się tam wymawia?
Na przyszłość, jak ja... No, Mo Creatures. Na, przy, na przyszłość...
Już widzę...
Na przyszłość, bo na razie y, nagrywamy poradniki dla początkujących. No i coś ty zrobił. Chamie, nie ty.
Kurde, tutaj już lecą, już widzę, widziałem creepera, zombie, także Olek się śpiesz z tym, bo dużo czasu nam nie zostaje. Jeszcze zaraz się tu coś zrespawnuje, tutaj jest obok jaskinia. W ogóle fajna ta góra. O, i węgiel widzę gdzieś.
To zos-, zostaw ten węgiel.
Tak, widzę. Ale jest bardzo wysoko, nie będę tam wchodził tak wysoko.
Do szczęścia ci niepotrzebny. No wyjdź stąd, no.
No po...
Chamie.
Olek, to tak, ja mam siedzieć... Czekaj, tak jakby bułka mamy. We, weź zejdź.
No i no nie mogę.
To czekaj, ja rozkopię trochę.
Nie, musisz wyjść z serwera. Wyjdź z serwera i ja wejdę na dół i później wejdziesz. Disconnect. Disconnect, no disconnect.
Ja... Dobra, spoko.
No to teraz wyj-, wyjdź tam na górę. Weź sobie tam wykop. Da, daj mi, daj, daj mi te, te, ja to wy-, daj mi. Daj mi dirt, daj mi dirta, daj mi dirta. No, da, o, no, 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 o, dzięki, dzięki.
Weź zaknebluj, to ja się tutaj spróbuję, wejdę, spróbuję się obronić jakoś.
U ciebie już słyszę mod kreaturę.
No, co chwila mnie tu miauczy, kwiczy, tam widzę konie, bo nie ściągnąłem koda, moda i właśnie przed sobą widzę na przykład konia. Tam dalej jest, o kurwa, kościotłupy.
Ty, ja tu, a, a ja koło siebie... No dobra, już możesz wchodzić.
Dobra. O, ja mam jajko, haha. Ej, można coś zrobić z jajka?
No, ale to na razie nie można, bo nie mamy różnych rzeczy.
Okej, tak głęboko nic nas tu nie dosięgnie praktycznie. Pomóc ci kopać?
Nie. Ty stój tam, patrz, mamy żelazo koło siebie.
Ja, ty, ale czekaj, y, zrobię kamienny kilof.
Zo- nie, zostaw, zostaw, zostaw go na razie, odejdź, odejdź stąd, odejdź stąd.
No.
Dobra. I te, teraz zostaw, teraz zostaw, teraz zostaw. Yy, tutaj, teraz tak, jak to było? Jak ja to robiłem? Tak.
Ja zrobię furnace, jeśli ci to nie przeszkadza.
Ja, ja już zrobiłem. A nie, piecyka nie zrobiłem.
Aha.
Ale na, ra na razie plecak...
To ja zrobię.
Odejdź, odejdź stąd, odejdź stąd.
Już, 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 już.
Odejdź.
Okej, mam piecyk.
No, jeszcze odejdź.
Widzę, że chesty zrobiłeś. Czekaj, ja to trochę poszerzę, bo tutaj nie możemy się ruszać we dwójkę za bardzo. Więc trochę z leksza to poszerzę.
Pamiętasz jak byłeś, pamiętasz jak byłeś u mnie, to zrobiliśmy taki fajny domek właśnie tak samo.
Aż mi się... No.
Co zrobiłem? Robimy tak samo. Ale zostaw to, zostaw, zostaw, zostaw.
Nie, musimy to trochę poszerzyć, dlatego żeby...
No, spoko, to weź na razie zostaw to. To ci pokażę, o co mi biega. O, rozwali mi się kilofek. Aku...
Ja sobie zrobię...
Ja zro...
Chcesz drewniany? Weź wykończ drewniany. Masz, rzuciłem ci.
Ja, ja z...
Ja sobie zrobię kamienny.
Ja już mam kamienny.
Aha.
To ty wykończ te drewniane, bo te drewniane są najgorsze.
No wiem, trzeba je skończyć już.
Mnie to wkurza, jak się drewniane ma coś.
No bo naprawdę jest tak naprawdę... Weź tam trochę rozkop, a ja z drugiej strony zacznę kopać.
Niepotrzebne.
Czekaj, skaczę.
Spoko. Ale nie, nie tak, nie aż tak mocno.
Jak? No tak siedem na siedem gdzieś.
A no, siedem na siedem.
Pamiętasz, jak robiliśmy?
To tu...
Więc... Ile? Ile masz?
Ty, ty wyjdź na górę.
Czekaj, policzę.
Wyjdź na górę i y, zdobądź y, trochę drewna na węgiel. Wiesz, jak się robi węgiel.
Wiesz co, jest trochę ciemno. A ja mam... Czekaj, ja zu-, nie, zużyłem już wszystkie. Dobra, czekaj, masz siekierę?
Nie. No, o, wy, wyjdź tam na dół.
Czekaj, ja sobie wezmę, zrobię siekierę, bo bez siekiery będzie bida.
No, będzie, będzie bida.
Zrobię sobie kamienną.
Ale tu ciemno jak w dupie u murzyna.
Ale fajnie trafiłeś akurat na ten. Na żelazo.
No.
Centralnie pod sobą. Jakieś potwory. Już świta.
Świta? To zaraz.
No, niedługo będzie świt.
Ja myślę, że na teraz koniec tego filmiku. pięć minut minęło, znaczy piętnaście minut możemy nagrywać, ale mi, myślę, że pięć minut minęło. To zobaczymy się w następnym odcinku. Nara.
Elo.